Halo, hej, cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Xizer was w kolejnym odcinku ze Śmianka, Beczuni, jak to tam nazywacie, po prostu try not to laugh, że tak powiem. No i co, trochę może inny kadr, jak moi drodzy, nie wiem, jak mnie też słychać w sumie, bo taki lekki remont tutaj mojego pokoju zaszedł, więc trochę inne umiejscowienie jest komputera, trochę inne umiejscowienie biurka i wszystko inaczej może się prezentować za mną, ale raczej to nie będzie jakoś mega bardzo nam przeszkadzało, co wiecie, i tak tutaj te odcinki na kanale tak for fun sobie wpadają jak zwykle. Co jest ciekawe, za niedługo wbijemy 400 subów, także w sumie jak jeszcze nie subskrybujesz kanału, no to sobie możesz zasubskrybować, bo w sumie czemu by nie, nie? Wiesz, gościu mi to tam pomoże, tylko że i tak jakoś nie, tak, po prostu zasubskrybuj, jak nie masz suba, oj, przepraszam. No także dwie kompilacje przed nami, moi drodzy. Zobaczymy, czy nam wyjdzie oczywiście. Jestem gotowy, także bez zbędnego gadania zacznijmy po prostu. Głośnościowo chyba będzie dobrze. Wytrenowany pieseł.
She doesn't even know how to ride that fucking thing without.
O! No i ripuwa. Wyrzuci pewnie kij albo coś się stanie. Co tu się... O. Ale złodzieje. Proszę państwa. Można takie walki toczyć ze sobą. O, oddał. O. Dygłem troszkę, przyznaję. Ale to no. Foka wpadła mi do oka. Foka bez oka? Jak statek jakiś. Sikorka, moi drodzy. O. No cóż. Aj. To bolało troszkę. Wait for it. Co to jest? To jest... Był pies czy lis? Ja pieprzę. To ciekawe. Tak jest. Not stonks. Dzisiaj mnie nic nie rozśmieszy, ja to wiem. Nie zaśmieję się dzisiejszego odcinka, moi drodzy. Co? Jak to jest możliwe? To...
Hey, bro, it like your fucking, hey, don't like his body backwards as hell.
Boże, jedyny. Łowiecka. Konwersacja.
No tak jak, o, to najśmieszniejszy moment był. Zafrizowany. To są nuggetsy?
No.
I po co?
Oh, c'est fragile!
O nie, to widziałem.
Trou de cuve!
Czemu odgłosy ze SCP Łazarza? To co to było? Policja. Ole, długie pazury, Boże.
You dare speak to me in that tone of voice, boy?
Boże. Okej. No i dlaczego? Biedny pieseł, no.
Whoa.
Sorbet jakiś, co to jest? Brawo, brawo, no. Przepraszam za jakieś odgłosy w tle. Okno otwarte, wiecie, ciepełko jest mocno. O.
Who's out here having dinner? Who could it be? Whose toes are those? Who's that great ape right there?
The fuck?
Sugriva. Is it dinner time? Is it dinner time? Oh, I think it is. I think it is.
Czy to jest naprawdę małpa?
Watch this shit.
No proszę bardzo, można i tak, no co no. Kto zabroni, kto zabroni? Uuu. Proszę bardzo. O Boże. A, koty są... O. O Boże, no tam było blisko, musiałem dusić w sobie. Ale cóż. Boże, jak wpierdziela. Co robi krowa w markecie? To są żółwiki małe? Chyba tak. No oczywiście, ale jakie... O. Proszę bardzo. Coś tu się stanie, czy po prostu... Czy o co chodzi? Okej, to było takie cute po prostu, no rozumiem. Kapniom. Dosłownie ma na niego wysrane.
Alright, so we just got these in yesterday. And they're still little babies. Should be one under here. Oh my god.
On nie chciał, żeby już tak robił ten pies i wiecie, nakrzyczał. A ta co? Ty.
Co ten kot? Okej, ciekawe.
Yes! Fuck! Hey, they showing all terrain. You ain't gonna stop them.
No cóż. Oj, oj, oj. Dostanie w bolsy. A które dostanie? Czy nie, czy... Aha! To boli, naprawdę, nie polecam. Jak kiedyś piłką dostaliście podczas grania w nogę, to wiecie, co to za ból.
Do you think I should get the abortion or not?
Why? Why?
Wait, wait, I'm doing this real quick.
Oh. <laughs> You should probably not.
<laughs> Grape, wow.
You probably should.
What the fuck? Ciekawe. Ciekawe, ciekawe, nie powiem. Mhm. To ciekawy baseball w takim razie, skoro telewizora, czy tam nie wiem, co to było. Można i tak. O, fajny kran. Boże, jaki agresywny. Tam przy tamtym kocie prawie wybuchłem śmiechem, przyznaję, to było jakoś, nie wiem dlaczego to tak działa, ale zwierzęta tak działają, naprawdę. Dobra, i lecimy druga kompilacja, proszę państwa, i no. Zobaczymy, a podgłośnijmy oczywiście wam. To jest najśmieszniejsze wideo zablurowane, hahaha, XD beczunia w ogóle, totalna.
Xbox Live.
Mhm. Aligator, krokodyl, witam pana.
I saw a thing. If you open it backwards, it explodes.
Piwko. Chyba piwko.
I don't know. Didn't work. It's bad for you. Don't.
O, będzie walka. No to jest to okej, to wiem. Boże, co tu się dzieje? Ciekawe. Co to jest? Fretka jakaś? Nie wiem, co to. O, jakie słodkie. O, to haha, beczunia. Zablurowane, moi drodzy. Proszę nie wyskakiwać mi w systemie. Dziękuję. Ale śmieszne, widziałem wszystko dokładnie. Wygląda jak pimpek, jak ten pies, takie pimpek.
Boże jedyny. Aha. No te zablurowane filmiki to są najlepsze. Dlaczego zawsze to w drugim... Ostatnio też jak było, to kompilacja druga była taka zablurowana. Co tu się dzieje? Szabol. Co to? To nie był śmiech, to było takie...
So no head?
Told y'all they got the bag of popcorn that got all the air in it, no chips. They got the cake. Oh my. <laughs> Ah!
What the fuck?
Kitty, what you doing now?
Formuła wyjechała. Tak jest, tak jest.
Yeah. Press photos with the bomb lady.
Babe.
Minnesota Vikings.
Przypierdzieli w jakiś znak.
Be Bambi.
Czy nie? <laughs> Wiedziałem.
Number 30. Do you know sine 2x over x?
Dobrze, dobrze.
Max.
Czemu tu jest tyle blurowanych rzeczy pomocy? Zostawcie łapkę w górę, bo tak, bo proszę was, dziękuję. O, o, no to już ciekawy level. Sam z sobą się bawi i tyle, no co, no można. <coughs> Przepraszam bardzo. Dziękuję. A, tia. Dosłownie Bob has been planted.
So yesterday I posted this picture of myself here on Twitter, and honestly, I thought I looked okay, right? My head shape's a little weird, haircut a little bit too much, but at the end of the day, I think I look all right. I think I look handsome, right? Apparently not! Do you see what they're doing to me? They're playing tic-tac-toe on my fucking forehead! Do you see this shit? There are multiple games going on of people doing this! This is so fucked up! Look at this! There's so many! Why?
No cóż, no bywa, no.
Oh shit, damn, you looking real cute. What's your name?
My name is
Oh shit.
Nie o, proszę, jaki... Se bierze, zamacza tutaj, no, no, no. Proszę państwa. Taka kaczka to ma dobrze. Co tu się dzieje? To jest pieseł, moi drodzy, jakby ktoś nie wiedział. Albo nie zauważył. O.
Control my horny level.
No to bywa czasami też tak no w życiu, że can't control horny level, tak jest no. To tak bywa, no. Jak za ten zaklepuje, proszę państwa, proszę bardzo. Prawda. Tak jest, tak jest. Tak jest. Co to za ptakeł? No ciekawy ptakeł, ciekawy, nie wiem, co to jest. Ciekawy ptakeł. O ty kurde. Nie wiem, co to jest za ptak, za cholerę. Co to za wiedźma jakaś? To. Naprawdę, to dosłownie była wiedźma. The fuck. O. To jest żelek? To jest nietoperz w ogóle chyba, czy nie? Nie wiem, co to jest. Oj, coś się złego stanie tutaj chyba. Czy to był napompowany kondom? Boże.
God, what the fuck? It's a damn transformer. And it's moving. What the fuck? Hold my dick, play with my grandma pussy, lick my daddy pussy. What the fuck? It's a transformer.
No, ciekawe teksty.
Mom, you still look the same. You still look good. Yeah. Oh my God.
What the fuck you talking about, man? I used to get all the fat bitches. What you talking about, man?
Guys, I've been doing this for 3 hours straight, and I've yet to make a single cup.
O Boże.
I've been up and down my stairs probably 50 times to re-pick up and re-grab the cups, and I've gotten super close, but I've yet to... Oh my god! Oh!
Ała. Dobra, no było nieźle, proszę państwa, było nieźle, także no co, jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić lajka tam, no nie wiem. Prawie się skisłem przy kotach, przy tym jednym kocie i tubą. Było całkiem zabawnie, nie powiem, no ale cóż, jeżeli się wam odcinek spodobał, zostawcie lajka w górę, oczywiście subskrypcję, jak jeszcze nie macie, bo dlaczego nie, dobijemy sobie 400, będzie super ekstra odlotowo. I tak nie mam nic z tego YouTube'a, tylko robię to po prostu tak dla siebie, wiecie oczywiście o tym. No i co, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się do następnego, no i papa. Pa.